Jak ważne są granice w związku z osobą z unikającym stylem przywiązania? Dzisiaj na unikowy kropka p l. Bardzo często pytacie w komentarzach i prywatnych wiadomościach, jak pomóc osobie z unikającym stylem przywiązania w procesie zdrowienia i nauce lepszego funkcjonowania w relacji. Paradoksalnie odpowiedź nie leży w pomocy tej osobie, tylko w was samych. Kluczem jest trzymanie się swoich granic. Ważne jest, by w zdrowy, życzliwy sposób jasno komunikować tej osobie, czego oczekujesz, czego nie tolerujesz, jakie są twoje potrzeby i czego potrzebujesz w tej relacji. Otwarte przekazanie informacji zwrotnej oraz konsekwentne trzymanie się swoich własnych granic to fundament każdej relacji, a tej z osobą unikającą zwłaszcza. Czasami trzymanie się swoich zasad może oznaczać, że trzeba odejść z relacji, jeśli druga osoba nie jest gotowa przyjąć twoich potrzeb. Jednak stałe i niezmienne, konsekwentne zachowania często stają się impulsem, który skłania osoby unikające do refleksji i pracy nad sobą. Kluczowym aspektem jest to, że osoba unikająca musi sama chcieć zmiany. Musi naprawdę pragnąć tej zmiany na tyle mocno, by podjąć trudną pracę wglądu w siebie i terapii. Bez ich osobistego zaangażowania nie można wymusić na kimś procesu zdrowienia. Twoje granice mogą być sygnałem budzącym, jeśli wciąż pozwalasz na dynamikę gorąco-zimno, odpychania, przyciągania, a także traktowania siebie jako opcję, tak naprawdę wzmacniasz te wzorce. Wysyłasz sygnał, że takie zachowanie jest akceptowalne. To oznacza, że osoba unikająca nie ma powodu, by się zmieniać i zmieniać swoje postępowanie, bo dostaje to, czego chce, bez żadnych konsekwencji. Trzymanie granic nie polega na karaniu partnera. To nie jest celem. Chodzi o to, by w zdrowy sposób stanąć w obronie swoich własnych potrzeb. To jest kluczowe zarówno, zarówno dla twojego dobrostanu emocjonalnego i poczucia własnej wartości, a i także dla osoby unikającej. Pokazujesz sobie, że twoje uczucia i potrzeby i oczekiwania mają znaczenie. Jednocześnie wysyłasz jasny sygnał osobie unikającej. Te zachowania nie są dla mnie akceptowalne. Jeśli osoba unikająca zdecyduje się podjąć proces zmiany poprzez terapię, refleksję nad sobą i konsekwentną zmianę zachowań, warto wspierać ją w tym procesie. Możesz być dla niej wsparciem, okazywać miłość i cierpliwość. Jednak jeśli nie podejmie tej decyzji i nie będzie chciała się zmieniać, musisz pamiętać, że nie możesz nikogo zmusić do pracy nad sobą. W takim przypadku kluczowe jest, abyś zadbał również o własne potrzeby i nie zaniedbywał swojego dobrostanu. Granice to nie tylko sposób na ochronę siebie, ale także potencjalny impuls do zmiany dla osoby unikającej. Warto pamiętać, że proces zdrowienia może być długi i trudny, ale jeśli druga osoba naprawdę zdecyduje się na ten krok, ma szansę na rozwój i zbudowanie zdrowych, bezpiecznych więzi. Ty jednak zawsze musisz postawić swoje potrzeby na pierwszym miejscu i dbać o siebie. Do zobaczenia.